Witajcie, zapewne nie jedna osoba z Was chciałaby zakładać własne besty lub nie wie, gdzie znaleźć takie śmieszne minki z besty.pl, tak? Takie dodają me gusta i takie różne. Właśnie dzisiaj pokażę Wam, gdzie je znaleźć. Więc pierwszym krokiem, którym wykonamy, wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową. Gdy już mamy to odpalone, po prostu wchodzimy na stronkę komiksy.pl. Komiksy, strona napisana o tak, przez 2x.pl. Klikamy Enter i wyskakuje nam strona komiksy i wyskakuje nam strona komiksy.pl. Teraz, jeżeli chcielibyśmy znaleźć właśnie te śmieszne minki, wchodzimy. Tutaj jest strona główna logo i mamy tak. Główna, losuj, dodaj top 10, zasady, kontakt. Pod spodem mamy nadpisy poczekalnia, serie, postacie, szablony, masterzy. Na przykład możemy wejść sobie do masterów i mamy różne takie komiksy. Obok mamy postacie na przykład, tak? I właśnie w tych postaciach mamy takie śmieszne minki. Bałwan. To po prostu jest full, tu jest tego 44 strony. Także możemy sobie kopiować i robić swoje własne rysunki. Myślę, że pomogłem. Jeżeli ten poradnik był dla Was przydatny, to proszę łapki w górę i pozytywne komentarze. Dziękuję, życzę powodzenia i pozdrawiam.